Witam wszystkich, witamy na naszym kanale. W tym filmie wspomnę o 10 typowych problemach, z którymi spotykają się samochody Chrysler 300 od 2011 do 2022 roku. Numer pierwszy. Łożyska igiełkowe w wahaczach rolkowych niektórych silników Pentastar o pojemności 3 czerwca litra mają tendencję do przedwczesnej awarii. Ta usterka powoduje odgłosy tykania dochodzące z wnętrza silnika. Jeśli uszkodzony wahacz nie zostanie wymieniony, gdy tylko rozwinie się nadmierny luz, istnieje ryzyko uszkodzenia krzywki wałka rozrządu, po którym jedzie, jak pokazano na ekranie. Zwróć uwagę, że najlepiej jest wymienić wahaczach rolkowych na raz, a jeśli to możliwe, wymienić je na zestaw lepszej jakości niż oryginalne wahaczach rolkowych. A jeśli jeden z wałków rozrządu został uszkodzony przez zły wahacz, również należy go wymienić. Numer drugie. Niektóre modele z lat 2011 do 2014 zostały wezwane do rewizji w USA, ponieważ alternator jest podatny na problemy z ładowaniem. Problem jest zwykle spowodowany awarią termiczną diody. Numer trzecie. Pompa wody w niektórych 5,7 litrowych silnikach Hemi jest podatna na wycieki płynu chłodzącego, zanim pojazd przejedzie 150 tysięcy km i będzie wymagał wymiany. Numer czwarte. Niektóre modele z lat 2010 do 2015 zostały wezwane do rewizji w USA, ponieważ napełniacz przedniej poduszki powietrznej pasażera może eksplodować podczas wyzwalania poduszki powietrznej. Naprawa polegała na wymianie niesprawnego inflatora poduszki powietrznej na nową, zaktualizowaną jednostkę. Numer 5. Czujnik siłownika zatrzasku bagażnika w niektórych z tych pojazdów jest podatny na awarię, powodując losowe włączenie alarmu bez przyczyny. Wymiana uszkodzonego siłownika zatrzasku bagażnika na nowy rozwiązuje problem. Numer 6. Elektroniczny moduł sterujący Bluetooth w niektórych z tych pojazdów jest podatny na awarię i wymaga wymiany. Numer 7. Łożyska popychacz hydrauliczny rolkowych w niektórych 5,7 litrowych silnikach Hemi są podatne na nadmierne zużycie. Jeśli uszkodzony popychacz hydrauliczny nie zostanie wymieniony na czas, istnieje ryzyko. Uszkodzony rolka uszkodzi krzywkę wałka rozrządu, po której jedzie. Zaleca się wymianę wszystkich oryginalnych popychacz hydrauliczny na zestaw lepszej jakości, aby trwale rozwiązać ten problem. Numer 8. Plastikowe elementy regulatorów okien mają tendencję do pękania i rozpadania się z czasem, powodując, że dotknięte nimi okno nie porusza się w górę ani w dół. Numer 9. Gniazda zaworów w niektórych silnikach 6-cylindrowych są podatne na nadmierne zużycie, powodujące wypadanie zapłonu w silniku z powodu niskiego lub braku kompresji. Numer 10. Niektóre automatyczne skrzynie biegów mają tendencję do odczuwania wibracji, wydawania brzęczących dźwięków i tworzenia nierównych wzorców zmiany biegów.
W niektórych przypadkach problemy nasilają się z czasem, powodując całkowitą awarię transmisji. Te były 10 typowych problemów, z którymi spotykają się samochody Chrysler 300 od 2011 do 2022 roku. Miłego dnia!